O, stary. I tu jest cała ten. Sortownia, maszynownia, wszystko.
No. Pas transmisyjny, wszystko.
Kurwa. Tam jest w ogóle w chuj głęboko.
No właśnie, bo tu woda zeszła już.
No właśnie widzę.
No. Jak ja tu byłem, to było całe pełne wody, nie?
No już nie jest.
Nie, no jest. Jeszcze w chuj wody.
No ale jest mniej. <laughs> Chyba, czy nie?
No tak, bo to było całkiem tak o, pełne.
Gdzie to się wbija teraz? Tam lecimy, nie?
Tędy, tam się drzwi, nie? Znaczy drzwi, no.
Oczywiście w pajęczynę wpadłem. Dobra, muszę zobaczyć sobie. Tu. I co to w ogóle było?
Oni tu trzymali paszę, jakieś krowy, takie pierdoły.
Aha.
I też taki jakby to wyjechał.
Klocki wyjebane.
Tak, ale to jest stabilne dosyć.
No to na pewno to jest spawane, nie? Kurwa. Ogólnie to mam lęk wysokości, nie? A jak widzę w dół, to w ogóle chuj, ale jebać.
Spoko, że już wyżej są stopnie. Bo to ma chyba 3 albo 4 piętra.
No, no. Co ty gadasz? Wszędzie są takie schody?
Nie, już później są całe ze stopniami.
Taki duży baniak. Kurwa, tu bym nie chciał spaść, ci powiem. <laughs> Ja tego jeszcze nie rozkradli.
77 rok.
Czujnik napełnienia. O kurwa. 77, elegancko.
Prawie, że nowe.
No człowieku. Dopiero zjechało z taśmy produkcyjnej. No i tu jest ładna hala.
Mhm.
To by można było coś fajnego zrobić.
To mnie bardzo ciekawiło, o co tu chodzi.
Z czym, z tą halą?
Te klosy, kurwa, na samym środku.
Pozbierali i położyli. <laughs> Kurwa, to ładnie. A że tego jeszcze nie rozkradli, ci powiem, że to jest tyle złomu.
Znaczy, bo tego pilnują trochę jakby.
Tak? Pilnują? To też na SG jest w sumie fajne. Jak nigdy urbex w dzień. Chyba tylko jeden taki mam. Że był w dzień. <laughs> Wszystko w nocy zawsze latane.
Ale w dzień to mniej podpada, nie?
Teoretycznie tak.
Bo nie widać Na przykład.
No, nie wziąłem latarki, a chciałem, nie? W sensie tą, mówię, będzie gdzieś ciemniej.
Tam jest później zawalona ściana także.
Śmiga, śmiga. Kolejne pięterko w takim bądź razie.
Ale wydaje mi się, że nie warto byłoby do niego strzelać.
Do tego małego na pewno. Te stropy musiały być naprawdę bardzo wytrzymałe.
No.
Jak tu pewnie jakieś maszynerie stały.
Wiesz co, nie wiem, ale tu gdzieś były obciążenia właśnie pisane na ścianach, nie?
Tak?
Chyba, że metr paszy właśnie, nie? Te kreski.
Trzeba patrzeć pod nogi, bo te dziury są wszędzie, ty.
Tak. Takie dosyć... Nie, tutaj akurat nie, ale...
No ale wpaść byś wpadł, nie? Nie jest tak źle, aczkolwiek lepiej nie wpadać.
No.
I to też tu jakieś pasze robili, czy co oni tu robili?
Wiesz co, oni chyba trzymali tylko tutaj te pasze.
Aha.
Bo tam niżej jak byliśmy, tak.
Czyli tylko magazyn?
Tam niżej jak byliśmy, to trzymali krowy.
Kurwa, tu już wieje, tu już jest wysoko.
No, już jest No to zostaw tutaj.
W chuj wysoko jest. Zawsze miałem lęk wysokości, ale to nie jest źle. Jest strop, to można sobie stanąć.
Tu już nie
No ja też nie.
Przez ten włas.
To na pewno. Trzeba foteczki jakieś machnąć. No tu już będzie wyżej, co?
No, trochę
Na pewno. Stary, to jakieś podciśnienie musiało chyba iść. To się, nie wiem, pakowali to chyba, czy coś?
nie wiem.
Wiesz co chodzi? Te paszcze, czy co to było? Czy jakaś woda? Chuj wie, co to było. Niby to jakby leciało coś do góry, tu spadało, nie? A tu był syp. <laughs> Także dopiero. Pa, niby taka mała dziura, a już nogę se złamiesz.
No, to jakaś chyba była rynna, no. I wszędzie rynna.
Pewnie tak. Tu jeszcze jest jakieś ustrojstwo na dworze.
No i to posprzedawali i tak, nie? Chyba.
Tak?
No.
A to ktoś w ogóle kupił, czy to tak stoi?
Wiesz co, nie wiem jak, bo gadałem ostatnio właśnie z kierownikiem tego obiektu, tamtego, co tam mają, tam wcześniej, to mówi, że szkoda tego, ale to jest jakiejś agencji.
No.
Nie wiem, nie pytałem jakiej.
Aha. No, to pewnie chuj z tym zrobią.
No.
Jak zawsze. No ale z drugiej strony, co miałbym zwiedzać? <laughs>
No tak. Znaczy to się chyba na dobrą sprawę nadaje do zburzenia tylko, nie?
No pewnie tak.
Kolejna szkoła by powstała. <laughs> Tu byliśmy.
Tu byliśmy? No to co to?
No, tu byliśmy. Tam też coś leży w rogu. Jakiś... Już sobie poświecę. No, nie mam pojęcia, co to jest. Chuj wie.
No.
Aż mchem wszędzie zarosło. No, tu tak jest <laughs> trochę miękko. No. Trzeba teraz w tych schodach się spierdolić. Znaczy nie spierdolić. Wchodzić jest łatwiej, jak coś widzisz. Git. Bramy.
Jeszcze jak wejdziemy w lewo, jest taka duża hala.
Tutaj? Tu chyba nie byliśmy, nie? Tu też jest kurwa wszędzie woda, ty.
Nie. Tak, to jest okres sypnie, nie? A bym nie chciał wpaść też.
A tu hala produkcyjna, nie? Na 100%. Taśma produkcyjna, bo coś tu leciało. Gaśnica na samym środku.
Tak.
<laughs>
Ale już jest pusto.
Tak? <laughs> No na pewno. A tam dalej co jest?
Pomieszczenie takie. Socjalne jakby.
Kurwa, aż tę fotkę machnę tutaj. Pusta gaśnica. Dziura w ścianie.
Tam tak.
Tak jest.
No to chyba z drugiej strony ogrodzenie. Chyba w stronę pałacu. Jeszcze nie?
Otwierają się drzwi?
No ale nie ale to jeszcze nie jest pałac.
I stary browarek?
Nie, tam.
Stare piwko. Okieneczko, kibelek pewnie znając życie. Pewnie wiadomo, jakaś ścianka. Socjalne, takie trochę w żwirze już.
No.
Wszystko się sypie, ale jakie łuki, jak dla zamku, nie? Takie ze wzmocnieniem. To tu jest za oknem zamek? Co to jest?
Nie, to jest kościół.
Kościół. Aha, to jesteśmy blisko.
Zamek jest z drugiej strony. Czy pałac, czy jak tam się nazywa.
Nie, to jest jeszcze ogrodzenie.
Półeczki. To jest jakiś mur.
Mhm.
Tu jest jakiś silos. Albo jakiś zbiornik po prostu. Jakieś jeszcze jedno pomieszczenie. <clears throat> Trzeba się tam wbić. Co, coś miękko jest?
Nie, jakiś gród chyba.
Aha. O, idę trawką. Ale to można nazwać trawką w ogóle. Stary, przecież to są koryta dla świń.
Koryto, no.
No widzisz, to jeszcze świnie hodowali.
Dziura.
Opony do traktora. Całkiem dobre. W sumie.
Jest bieżnia.
Jest bieżnik. Kabelek nawet jeszcze sobie jest. To też dziwne. Co tam jest?
No nie, to co byliśmy przed chwilą.
Aha. No to cóż, trzeba wracać dalej.